O, siemaneczko. <clears throat> W kolejnym filmiku na tym kanale. Zacnym kanale. Niedawno sobie zainstalowałem taką grę o nazwie Roblox. Pewnie ją wszyscy znają. I właśnie se gram i będziemy grali w grę, <clears throat> w której są 4 komputery. Jak się skakuje te komputery, to są dwa przejścia i można nimi uciec. I coś tam jeszcze po drodze, są takie rzeczy, no różne, zobaczycie sami za chwilę, za 20 sekund.
Na pewno. Chodźmy do tajnego przejścia, mamy na to 17 sekund.
No. Mhm. Jest jeszcze taka bestia, która chodzi z młotem i jak nas walnie, ogłuszy tym młotem, to wtedy leżymy i nas taką liną zaciąga do takiego zamrażalnika i wtedy
Lewo pamiętaj.
jak wszystkich złapie i zamrozi, albo czas się skończy i ktoś nie skakuje wszystkich komputerów, to bestia wygrywa. A tak to jak uciekną, to wygrywają ci ludzie. O, ale fajnie, jestem bestią. Zobaczcie, jestem bestią. Ej, za każdym razem jak nagrywałem to, bo ja kilka razy to nagrywam i teraz jak akurat to chcę nagrać, jak jestem przetrwającym, to jestem bestią. Ale fajnie, że jestem bestią chyba nawet. I muszę złapać i zaciągnąć.
No to możesz to sprezentować, jak to jest bycie bez.
Uhuhu. Jestem bestią. To na pewno nikogo nie ma, bo by się nie zdążyli schować. Czemu? Słyszę, jak hakujesz komputer. Nie hakuj, gościuwo.
Hakuję, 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 tutaj hakuję. Zostawiam monitor sobie.
Dobra, i szukamy teraz tych dzbanów. Gdzie się oni pochowali?
Ej!
Lamusy!
Ej, bo jak ja ci coś tak w głowę, to...
Lamusy! Ej, podpowiesz mi, gdzie oni są?
Co?
Podpowiesz mi, gdzie oni są, bo ty jesteś przetrwającym. <gasps> O, komuś się chyba coś pomyliło, hmm?
Jestem sneaky. Kościół, jak ja cię za chwilkę zamorduję! Zamorduję!
O, hello! Hello, hello!
Halo? Już mnie nie ma.
Serio? On już jest zhakowany. O, kogo my tu mamy? Leż, no czemu go nie trafiłem? Jeszcze mi drzwi przed ryjem zamknął.
Szukam takiego pewnego domku, gdzie serio na dachu są jest komp.
Kurde, gościu, chodź tu. Gdzie on jest? A może tutaj?
Nie wiem, czy to jest monitor, czy blisko mnie.
A nie, nie ma go, nie ma go.
Wow!
Chodź, chodź.
Wow! Wow!
No nie, no ja nie wierzę. On mi zwiał.
Co, uciekł ci go ciemno Nie wiadomo gdzie.
Ale ja znam, moi drodzy, taktykę na wygra. O, czyż ty tutaj słaś? Słaś? Czemu ja nie mogę się wysłowić?
No ale nie wiadomo, gdzie ja jestem. Nie wiadomo, gdzie ja jestem. Nie wiadomo, gdzie ja jestem. Nie wiadomo wcale co to jest.
O, ale komputerek fajny na dachu.
Jest. He?
Ale fajny komputerek na dachu.
Właśnie dlatego tam szłam.
<laughs> Ha, ha, ha. I teraz będę tu stał i nikt mnie nie złapie. Nie no, normalnie bym tu stał i bym wygrał, ale nie chcę was zanudzać, więc
No.
widzicie, jak dla was rundy może nawet nie wygram.
Dzięki tego, że nagrywam. Okej.
Jakbym nie nagrywał, to już bym miał wygraną w kieszeni, nie?
Widzisz gdzieś tutaj ikonkę zielonego komputera, że się zmyli.
Czyli jak... Nie, nie widzę. Ale serio nie widzę. Nie widzę! Super, jest tuż nade mną. Sztos. Sztos.
Ale dlaczego?
Super, no po prostu, no, super. O!
Uciekłam mu. Aha.
Mi?
I teraz...
Czemu ten komputer nie jest jeszcze zhakowany?
He?
Czemu ten komputer nie jest zhakowany?
Bo mi się nie udało do końca.
Aha. To ja sobie tu postoję do końca rundki.
Jakie jest kolejnego komputera? Jakie
Postoję sobie tutaj do końca rundki i przykampię i wygram.
Ja mam sobie tutaj komputer i go hakuję.
No i ale ja stoję przy tym komputerze i se nigdy nie wygrasz, wiesz? Wiesz, że ja wiem, gdzie są trzy komputery. Jeden jest w labiryncie, drugi na dachu i trzeci w tej szopie, gdzie byłaś.
No. Może ja ciebie jakoś tam powiem.
Już to na pamięć wiem.
Ej, spróbujemy się skomunikować z nimi i oni mi pomogą. Hej.
Napiszcie w komentarzu.
Hej.
Napiszcie w komentarzu i w ogóle lajkujcie, subujcie i napiszcie w komentarzu, czy... Co ja miałem powiedzieć?
Chcecie więcej.
Czy chcecie, żebym ja bym ocalałem, że nie żebym ja był bestią, żebym się świecił na czerwono i gonił ich z młotem, tylko żebym ja bym był tymi, których goniłem, żebym ja nimi był. Tak chcecie, to napiszcie.
Właśnie sobie połamałam nogi, ale nieważne.
Pewnie mnie nikt nie zrozumiał, bo nie wiem, jakoś dziwnie ostatnio gadam.
Okej, ja nic nie widzę tutaj. Skaczę wszędzie.
Ej, ale prawda, że kto nie zasubuje, ten
Okej, miałeś rację, też to jest też.
Ten będzie szedł na ulicy i wejdzie w kałużę i się utopi, nie? To prawda, że jak ktoś nie zasubuje, to się utopi w kałuży, nie?
No taki jest pech, przykro mi.
Mhm. A jak ktoś zasubuje, to se znajdzie 5 stówek na ulicy.
Pamiętaj, polecę. Ale pamiętajcie sobie wpaść na kanał Kozio no. Ostatnio wleciały 3 filmy w jeden dzień.
O kurde! Wyjście odblokowali. No i widzicie, jak się poświęcam dla was? Specjalnie... A może przykampimy se przy wyjściu i nikt nie ucieknie, co? O nie, już jedna osoba uciekła.
Daj mi to otworzyć!
Czemu ci nie mogę walnąć?
Ja!
<laughs> Ale gówno!
Oh yeah.
<laughs> Chyba jest 8 minut nagrania, coś takiego, nie?
No, coś takiego właśnie.
No to jeszcze jedną rundę sobie możemy walnąć.
Pamiętajcie, żeby subujcie, dwa kanały dokładnie musicie subować.
Mhm. 1 pro 0 1 0 1 no noob, sub i mój. I Urbuk 5 6.
No daj suba, daj suba. Wiem, że już to mówiłam, ale ja znowu staram się na YouTube'a.
I Naomi Jerzy Kawai. I Urbuk 5 6. I Fenek. I Wiped Cream.
Ostatnio wleciały 3 filmy w jeden dzień.
Wow. Nie no, serio, wow. A nie, ja mam dalej tą kamerę głupią. Ale jak znowu będę bestią, to po prostu zrobię wam cięcie, żebyście się nie nudzili, bo bestia jest trochę nudna.
No aż walki, można się zabawić.
No. I szczególnie fajnie będzie, jak się skampimy razem z pro...
O, i pamiętasz tą sytuację, co byłam w Sofii, a ty mówiłeś, że niby hakujesz i ktoś ci nie pomaga?
A, no. W ogóle raz ten głupek tutaj. Ten nick.
Ej, ja myślałam, że ty to że bestia wlazła tam.
O, nie mów, że jesteś bestią, no nie. Ej, dawaj! Ej, dawaj zrobimy, żeby było ciekawie na odcinku. To będzie, że mną współpracowała, żeby było ciekawie, żeby mieli co oglądać.
Co?
Może zrobimy tak, że będę z tobą współpracował i będzie fajny odcinek.
No ja wiem.
Dobra?
Mistrz, który.
Ej, ale nie zabijaj mnie, okej? To będzie fajny filmik. Ale dobra?
Dobra, ale jak skurczybyk.
Ej, pamiętajcie, jak pro 0101 no noob mnie walnie, to mu nie dawajcie suba. To mu nie dawajcie suba. <laughs>
Nie, ja myślałam, że to ktoś inny.
Nie, no żartuję, żartuję. Nie lecz mnie, gościu, my współpracujemy ze sobą. Ej, chodź Aga do mnie, chodź. Albo nie, jak nie chcesz, to nie. Obojętnie mi, czy przyjdziesz, czy nie. Będzie ciekawy odcinek.
To jest odruch. Chcecie komuś przywalić z młotem. W realu nie można, bo nie można się spotykać, ale co innego.
O, gdzie jesteś?
Ja biorę sobie młot i walę go w głowę.
A pomóc mu hakować, czy nie?
O.
Ale pomóc mu hakować, czy nie? Ej, no czemu mnie walnęłaś?
<laughs> Sorry. To idziemy razem z tobą, idziemy razem z Olim, szukać kolejnych gości.
<laughs> Dobra, ale do zamrażalnika mnie nie dawaj.
No. <laughs>
Ja będę chodził za tobą, dobra? Będziemy ich trollować.
O, co to za komputerek?
Będę <laughs> twoim psem.
Co to za komputerek?
Ej, chodzę za tobą, dobra? Ale nie no! Ale nie rób tak, ja chcę chodzić za tobą.
No okej. Nawet jak ci się to nie podoba, to będziesz za mną iść.
Ale drugi raz, ale trzeci raz mnie nie wal, bo ucieknę od ciebie, jak czwarty raz wstanę.
No.
<laughs> Moje krocze. Gdzie ja jestem? Ej, widzicie to? Widzicie to białe, czarne wszystko? Co jest grane?
No, ja znam już na pamięć te przejście, bo ja kiedyś tutaj właśnie sama sobie grałam.
Ej, czekaj, czekaj na mnie. Ja chcę iść za tobą.
Ja
Ale nie bij mnie, dobra?
Idź przodem może i ty będziesz ich... O, tutaj jest chyba
Dobra, będę drugą bestią.
A nie ma.
Nie, zostaw mnie! Ej, udawaj, że mnie gonisz.
Klik!
Ale nie bij mnie, nie bij, ale udawaj, że mnie gonisz. Aaaa!
Sorry! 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 Jak ci idziemy razem. Ej, to będzie zachęta do siebie. Zaokrągli oni do ciebie przyszli. O, już tutaj chyba był.
Moje ręce. Ała.
Szukaj mi gościa, a nie sobie tutaj.
Ale nie wiem, gdzie oni są.
To szukaj! Szukaj, bo ciebie zabiję młotem.
Nie chcę za tobą chodzić.
Łatwa propozycja, kogoś my tutaj mamy.
Ej, ja mu drogę może zablokuję. Ej, chodź.
Idziemy! Gdzie on pobiegł?
Mam go, idę za nim, idę za nim.
Widziałam tutaj jakieś budki.
Ale to ja byłem, Aga, takie niebieskie to ja. To ja, to ja, to ja, to ja.
No gdzie on jest? On jest?
No nie wiem, zwiał gdzieś.
I tutaj
Pewnie tutaj zwiał.
z młota.
<laughs> Ale serio nie wiem gdzie. Może tutaj.
No, wystarczy tylko jedno kliknięcie myszką. Dostaję.
A czy aby na pewno? Ale uciekam przed tobą.
Aby na pewno, co?
Nie no, żartuję, ho. Idę do ciebie, ho. Gdzie jesteś? Bo ja zgliczowałem się, pomóż! Walnij mnie, bo się zgliczowałem.
Okej, to moja specjalność.
Jestem, Aga, w... Powiedziałem twoje imię na odcinku. <laughs> Ale nieważne.
Ale tak. Tyle razy już powiedziałeś. Halo?
Ej, jak się skończy filmik... Ej, widzowie, jak się skończy filmik... Ej, cicho na chwilę. Jak się skończy filmik, a ja nic nie powiem, nawet się z wami nie pożegnam, to nie jestem hamem, tylko po prostu mi się miejsce skończyło pewnie. Miałem pół godziny nagrania. Mogłem nagrać pół godziny i minutę. A jak zainstalowałem z tego Robloxa, to tylko 20 minut. 20. No przyjdziesz po mnie. Aha, i już nie musisz. Wystarczyło kliknąć C.
Gdzie oni są do jasnej anielki? Sobie szukam tutaj ich, a mój młotek przytula się. Tutaj pamiętam, że był komputer.
Ej, ale dasz mi uciec, jak będę chciał?
Będzie albo oni muszą go znaleźć. Znaleźć. Mam młotek, ale ciągle ten komputer, co nie hakują go nigdy w życiu.
Ej, raz jest. Kiedyś tu był komputer, teraz nie ma. No ja nie wiem, no kurde.
O,
Ej, napiszcie.
ja.
Może w kolejnym odcinku se zagramy w Adopt Me.
A może nawet i w tym?
Goni gostka młodym wale ciągle. No, jak on mu umiał tylko... Przecież to trzeba przytrzymać, żeby się drzwi zamknęły. O, chwilkę sobie tutaj postoimy przy kąpie. Ze ściany wyglądam. Widzę wszystko, co mu nawet nikt nie widzi. Patrzę wszędzie, nawet nikt się tego nie spodziewa.
Ej, kto to zrobił błąd?
O, jaka mi szkoda, ty zrobił gdzieś błąd.
Ej, myślisz, że kto to był?
Robisz błąd! Lepiej zostań ze mną, robisz
Ej, myślisz, że kto ten błąd zrobił? Ja myślę, że ten Imstan albo...
Ej, tutaj są! Ej, tam na pewno teraz idą.
Ja idę do tego błędu, Aga, ja idę do niego. Idę do tego błędu, idziesz, idę, ty też idziesz?
Nie, ja idę gdzieś indziej.
A, dobra.
Oni próbują wyholować. Wyholować. Lolować. Robisz błąd! On jest dla ciebie.
Ej, hakuje tu ktoś! Hakuje tu ktoś! Chodź tu szybko! Zwiał gdzieś! On zwiał gdzieś!
Tutaj mam kilku na karku, dwóch dokładnie.
No to ja nie wiem, czemu jest trzeci.
Robisz błąd! On nie jest dla ciebie. Dobrze, dobrze widzi to. Lepiej.
On pobiegł tędy. A nie, ty nie wiesz gdzie, bo cię tu nie ma.
Nie mam je.
A ty gonisz ich? Gdzie ty ich gonisz?
Mam labirynt z komputerów. No, jak on to zamyka tak za jednym kliknięciem?
Ale co za jednym kliknięciem?
No drzwi, trzeba to tylko chwilkę przytrzymać. Chwilkę mnie nie będzie, bo muszę coś zrobić. No widzisz, on jest dla ciebie. Widzi to, lepiej pozostaw go. Nic mnie nie było? Będzie ci przez tą chwilkę to... Ej, bo jak ja będę tak przez dobre 6 minut się z nimi bawić, ta rundka się nigdy. Tak. O, no podejdź.
Ej, skakował on, Aga! Mogę uciec? Pozwolisz mi uciec?
Potrzebuję twojej pomocy.
W czym?
Pomocy.
Jestem tu, Aga. W czym ci pomóc? Ale w czym ci pomóc? Aga, w czym?
No, muszę tego jednego gostka złapać.
Aha.
Bye bye! Tak naprawdę ja ten komputer hakowałem.
Dlaczego?
Ale tylko raz tak zrobiłem, już więcej w życiu tak nie zrobię, bo nie chcę się tak bejtować. Tylko raz w życiu tak zrobię, ale już nigdy więcej. Nagrywa się, błagam.
Ja do
O, nagrywa się. No to będziemy kończyć i eluwina. No nara, elo.